Halo, halo, dzień dobry! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem. Na kanale, który powstał właśnie po to, aby inspirować innych do zmiany nawyków myślowych, żywieniowych na takie, które przybliżają do zdrowia. W dzisiejszym filmie chciałabym Tobie opowiedzieć trochę więcej o chlorelli pyrenoidozie. Jest to taka zielona roślina, ma obszerne właściwości prozdrowotne i właśnie dlatego przychodzę z tym filmem, bo chciałabym, aby każdy wiedział, dlaczego warto ją stosować, jakie daje nam benefity i na co warto zwracać uwagę przy wyborze odpowiedniej chlorelli. A więc jeżeli ten temat Ciebie interesuje i chciałbyś się dowiedzieć naprawdę rzeczy, o których się nie mówi, to zapraszam Ciebie do oglądania. O tym, dlaczego zielenina w moim żywieniu i w żywieniu człowieka jest ważna, mówiłam szerzej w filmie o sproszkowanym soku z młodego jęczmienia. Więc jeżeli tego filmu jeszcze nie oglądałeś, to zapraszam Ciebie do jego obejrzenia, bo tam jest mnóstwo wartościowej wiedzy, ale też tylko tutaj nadmienię, że uważam, że zielenina jest podstawowym elementem w żywieniu człowieka i chodzi tutaj nie tylko o superfoodsy, ale również o zielone liście. Od razu tutaj nadmienię, że chlorella, tak samo jak sproszkowany sok z młodego jęczmienia, o którym mówiłam w poprzedniej części, jest dobry dla każdego. Dla małego, dla dużego. Dla małych dzieci, kiedy rozszerzamy im dietę, również możemy podawać właśnie czy sproszkowany sok z młodego jęczmienia, czy troszkę chlorelli. Tak samo dla seniorów. To jest naprawdę dobre dla każdego, dlatego że tutaj mówimy o roślinach, surowych, żywych roślinach. Te superfoodsy, które ja spożywam, te bardzo ważne dodatki do mojego żywienia, czyli sproszkowany sok z młodego jęczmienia, jak i chlorella, zaliczają się do tak zwanej żywności funkcjonalnej. Żywność funkcjonalna to jest żywność, która charakteryzuje się bardzo wysoką jakością, dzięki czemu też bardzo mocnym działaniem, korzystnym oczywiście działaniem na ludzki organizm. I miejmy na uwadze, że ja nie mówię o suplementach. Ani sok z młodego jęczmienia, ani chlorella nie zaliczają się do suplementów, dlatego że tutaj nie mówimy o izolatach, nie mówimy o sztucznych substancjach, mówimy o całych, pełnych, alkalicznych, żywych, surowych roślinach. I to jest w tym piękne. Dzięki temu nasze ciało dostaje maksimum korzyści. Jak zapewne wiesz, chlorellę teraz można kupić na każdym kroku, w każdym pierwszym sklepie, markecie możesz ją dostać. To jest nic trudnego. Ale czy każde miejsce jest odpowiednie, aby kupić chlorellę? Czy każde miejsce będzie sprzedawało odpowiedniej jakości chlorellę? No, jak się okazuje, nie do końca. Kiedy kupujesz chlorellę, to fajnie by było, żeby to było sprawdzone źródło. Fajnie by było też, aby osoba, która sprzedaje Tobie tą chlorellę, potwierdziła Tobie jej jakość. I jest to ważne z wielu powodów. Przede wszystkim, kiedy mamy niesprawdzoną chlorellę, kiedy ona pochodzi z niepoprawnego źródła, czyli nie jest hodowana, uprawiana tak, jak być powinna, to może być ona pełna toksyn, zanieczyszczeń, metali ciężkich. I kiedy my nie będziemy mieć pewności, że ona jest odpowiedniej jakości, to te wszystkie toksyny mogą trafić do naszego organizmu, no i możemy doświadczyć zatrucia. I niejednokrotnie była już taka sytuacja, że ludzie kupowali chlorellę byle gdzie, w jakimkolwiek sklepie Nie sprawdzając, skąd pochodzi, jaka ona jest i potem właśnie w końcowym efekcie doświadczali zatrucia. A tego nie chcemy, bo superfoodsy są po to, żeby nas wzmacniać, żeby dawać nam odżywienia, witalności, żeby nas oczyszczać, a nie żeby nas zatruwać, bo tego zatrucia to i tak mamy mnóstwo dookoła nas. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby ta zielenina była dobra, żeby ona była wolna od wszelakich metali ciężkich, pestycydów, herbicydów, toksyn, dioksyn i wszelakiego innego badziewia. Bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, że chlorella ma działanie oczyszczające. Chlorella jest algą, która oczyszcza. Ona oczyszcza środowisko, w którym się znajduje. Więc jeżeli jest źle uprawiana, będzie ściągała wszystkie toksyny do siebie, bo ona jest oczyszczaczem. I tak samo w momencie, kiedy my dobrej jakości chlorellę włożymy do naszego ciała, będziemy nasze ciało ją, nią karmić, to ona będzie pięknie ściągała właśnie różnego rodzaju toksyny i dzięki temu będą mogły zostać one wydalone. Chlorella ściąga pięknie metale ciężkie, właśnie toksyny, dioksyny, pasożyty, pleśnie, przerosty różnych bakterii i inne chorobotwórcze patogeny. Dlatego mówi się też, że chlorella jest najlepszym narzędziem do oczyszczania, bo ona oczyszcza naprawdę z wielu, wielu niefajnych rzeczy, które niestety przez wiele, wiele lat naszego życia są ulokowane w naszym ciele, powodując różnego rodzaju poważne dolegliwości, z którymi nawet nie są one powiązywane. Przede wszystkim, jeżeli chlorella nie będzie dobrej jakości, to ona nie będzie tak bardzo odżywcza, jak powinna być. Nie będzie pełna właściwości odżywczych i też między innymi nie będzie pełna odpowiedniego chlorofilu, czyli zielonego barwnika, który jest bardzo, bardzo ważny. Bo chlorella to jest słodkowodna mikroalga jednokomórkowa, która oczyszcza, ale też odżywia. Więc jeżeli nie będzie dobrej jakości, no to nie będzie dobrze ani oczyszczała, ani odżywiała. I branie takiej chlorelli właśnie z niesprawdzonego źródła, no będzie mijało się tak naprawdę z celem. I chlorella, którą ja używam, jest hodowana w zbiornikach, czystych zbiornikach i ona nie musi niczego tam oczyszczać. I mam na to potwierdzenie, mam tego certyfikaty, więc jestem spokojna i wiem, co jem. Więc jeżeli kupujesz superfoodsy, to zawsze pytaj o jakość. Czy ktoś, kto Ci sprzedaje, może Ci potwierdzić, że chlorella jest dobrej jakości. Bo tak jak powiedziałam, jeżeli nie będzie dobrej jakości, to naprawdę możemy sobie nią zaszkodzić. A po co? Superfoodsy nie są do tego. Moja chlorella, którą uwielbiam, ma dostęp do naturalnego światła. Nie ma sztucznego światła, wszystko jest tak, jak być powinno. I przede wszystkim ta chlorella nie jest niczym podkarmiana, bo bardzo często jest tak, że chlorella jest hodowana w tubach, jest zamknięta, odizolowana od naturalnego światła. Ludzie ją doświetlają, dokarmiają i potem mówią, że ona jest wspaniałej jakości. No niestety taka nie będzie. I nawet jeżeli ta pożywka, czyli to, czym dokarmiają, jest ekologiczne, nie jest jakieś bardzo chemiczne, to i tak nie zmienia to faktu, że chlorella traci na jakości. Ona musi wyrosnąć sobie sama, na pełnym słoneczku, w pięknych zbiornikach czyściutkich i dzięki temu będzie pełna wartości. Chlorella to jest alga jednokomórkowa, która jest bardzo, bardzo wymagającą rośliną. Ona wymaga naprawdę wiele. Jeżeli gdzieś będzie popełniony jeden mały błąd, to już ona będzie traciła na swojej jakości. Sama wilgotność powietrza dla chlorelli jest bardzo ważna. I naprawdę jest wiele takich niby małych rzeczy, Ale jednak w konsekwencji wpływają one na samą jakość i wartości odżywcze chlorelli. I pamiętaj, że to, że sprzedawca Tobie coś sprzedaje, to, że idziesz do sklepu ze zdrową żywnością i to, że sprzedawca ma takie produkty, to nie znaczy, że on wszystko o niej wie. Bardzo często jest tak, że sprzedawcy dostają w dużych opakowaniach chlorellę, potem przesypują je do mniejszych. Jest ona byle jakiej jakości, nikt nic o niej nie wie, skąd przyszła, jak została wyhodowana, ale wszyscy mówią, że jest ok, jest wspaniała. No niestety nie i trzeba na to bardzo, bardzo uważać. Również wiele osób sugeruje się tym, że jeżeli na opakowaniu jest zielony listek bądź jest napisane bioorganic, to jest już pewność, że roślina jest super jakości. Jak się okazuje, już sam zielony listek nie wystarcza, bo pod tym zielonym listkiem kryje się wiele, wiele różnych niuansów, o których ludzie nie mają pojęcia. I to, że na opakowaniu mamy zielony listek, nie oznacza to, że sama roślina jest hodowana tak w stu procentach, jak być powinna, że wilgotność powietrza jest ok, że ma dostęp do naturalnego światła. Nie zawsze musi to oznaczać, że roślina jest w stu procentach surowa, że jest transportowana tak, jak być powinna, że jest uprawiana tak, jak być powinna, że jest suszona w odpowiedniej temperaturze i że wyrosła w ogóle w warunkach takich, jakich powinna, aby była pełna wartości odżywczych i pełna chlorofilu. Także pamiętaj o tym, żeby patrzeć na ten zielony listek z dystansem, bo teraz to już nie jest to wyznacznik. Fajnie by było, abyś wszystko miał na papierze. Ktoś, kto Tobie sprzedaje tą zieleninę, fajnie by było, aby pokazał Tobie potwierdzenie tego, że faktycznie wiesz, co kupujesz. Musisz wiedzieć o tej roślinie wszystko, tak jak wiem o niej ja. I dzięki temu mam pewność, że wiem, co kupuję i wiem, za co płacę. Też zwróć uwagę na to, jaki rodzaj chlorelli wybierasz, ponieważ na rynku jest wiele różnych rodzajów chlorelli i dwa takie najbardziej popularne to jest właśnie chlorella vulgaris i chlorella pyrenoidosa. Ja używam tą drugą, natomiast bardzo często sprzedaje się chlorellę vulgaris. I ona charakteryzuje się tym, że jest łatwiejsza w uprawie, mniej wymagająca, ale też jest gorszej jakości i przeważnie podaje się ją zwierzętom. I bardzo często jest tak, że na opakowaniu, kiedy kupujesz chlorellę, nie masz napisane, jaki gatunek chlorelli to jest. A Ty musisz wiedzieć, że jest to chlorella najlepszej jakości. I jest to chlorella pyrenoidosa. To jest chlorella bardziej wymagająca, troszkę jest cięższa w uprawie, na pewno będzie troszkę więcej kosztowała, ale dzięki temu będziesz miał pewność, o ile jest dobrej jakości, że jest pełna składników odżywczych. Chlorella, którą ja używam, jest w formie pyłku, a nie proszku, a bardzo często kupuje się chlorellę właśnie w proszku. I przede wszystkim nie śmierdzi i nie smakuje rybami. Wiele ludzi ma problem ze spożywaniem chlorelli, bo właśnie smakuje jak ryby, jak takie glony. Moja chlorella tak nie smakuje. Ona jest w całkiem innej konsystencji, ona jest w całkiem innej formie, bym powiedziała. No i dzięki temu też charakteryzuje się innym smakiem, takim bardziej dyniowym, bardziej orzechowym. I to jest bardzo dobra chlorella. Co jeszcze musisz wiedzieć o chlorelli, to to, że chlorella to jest alga, która jest otoczona taką błoną która nie przepuszcza substancji odżywczych. Oczywiście kiedy ta błona nie jest skruszona, nie jest zniszczona. Dlatego bardzo ważne jest to, kiedy kupujesz chlorellę, żebyś wiedział, czy ta błona została uszkodzona właśnie po to, żeby ta chlorella mogła wypuszczać swoje substancje odżywcze, a my żebyśmy doświadczyli odżywienia maksymalnego. Bardzo często jest tak, że chlorella jest hodowana, oczywiście w kiepskich warunkach, jest zbierana, suszona byle jak, za wysokiej temperaturze, jest sproszkowana również byle jak, pakowana i tyle. I tej błony tak naprawdę nikt nie uszkadza właśnie po to, żeby się jej pozbyć. Dlatego zawsze pytaj, czy ta błona została uszkodzona. Musisz mieć pewność, że została, dlatego że wtedy będziesz miał maksimum odżywienia. Nie wiem, czy wiesz, ale chlorella to jest jedna z tych roślin, która ma najwięcej zielonego barwnika, czyli chlorofilu. Chlorofil, czyli taka zielona substancja, która składem chemicznym bardzo mocno przypomina naszą krew. Jedyna różnica jest taka, że w chlorofilu mamy magnez, a w naszej krwi mamy żelazo. Chlorella chlorofilu ma aż trzy tysiące miligramów na sto gramów produktu. I żeby Tobie zobrazować, ile to jest względem innych pokarmów, to podam Tobie taki przykład. Brokuł, taka średnia główka brokuła, ma zaledwie sto miligramów chlorofilu, a szpinak zaledwie pięćdziesiąt. Więc zobacz, jaka to jest różnica. A chlorofil ma potężne działanie i o tym powiemy sobie za chwilę. No i teraz jedna z ważniejszych rzeczy, czyli co znajdziemy w chlorelli, czym ona się charakteryzuje i jakie wartości dokładnie nam dostarcza. Pierwsza rzecz to jest czynnik wzrostu C G F. Jest to czynnik, który wspiera procesy regeneracji komórek, a tym samym ten sam czynnik jest czynnikiem wzrostu samej rośliny. I chlorella ze względu właśnie na zawartość tego czynnika wzrostu przyspiesza odbudowę flory bakteryjnej w naszych jelitach. Można powiedzieć, że czynnik wzrostu to jest taki kompleks składników odżywczych, dlatego że zawiera on kwasy nukleinowe, witaminy, węglowodany, enzymy, glikoproteiny czy aminokwasy, które są budulcem białka. Dlatego w ogóle chlorella za właśnie ze względu na dużą zawartość aminokwasów jest polecana osobom ćwiczącym, którym zależy na tym, aby dużo białka było w żywieniu. No bo teraz wszyscy to białko, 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 jakby to białko było wyznacznikiem tego, że zbudujemy faktycznie mięśnie. No ale to już jest inny temat. Więc jeżeli jesteś osobą ćwiczącą, to aminokwasy, które są właśnie zawarte w chlorelli, będą dla Ciebie idealne. W chlorelli znajdziemy też wiele innych właściwości, wiele witamin, wiele minerałów i są to witaminy A, C, E, K, H, D, witamina B jeden, B dwa, B trzy, B pięć, B sześć, B dziewięć. Mamy też cynk, mamy też fosfor, magnez, mangan, potas, selen, sód, wapń, żelazo i też znajdziemy tam dużo beta-karotenu. Oczywiście w chlorelli również nie brakuje błonnika. W chlorelli mamy też taki magiczny składnik, który nazywa się inozytol. I ten ma wiele właściwości. Na przykład wspomaga leczenie bezpłodności. Chlorella poprawia też parametry hormonów tarczycy, I wpływa też na przykład na, pozytywnie oczywiście, na leczenie androgenizmu. Wpływa na lepsze samopoczucie, ale też na nasz układ nerwowy. Inozytol to jest substancja, którą stosuje się w przypadku leczenia na przykład depresji, nerwicy lękowej, stanów lękowych. No i tak jak mówiłam wcześniej, w chlorelli mamy największą zawartość chlorofilu, czyli zielonego barwnika. No i on spełnia wiele różnych funkcji. Przede wszystkim chlorofil oczyszcza krew. Pięknie oczyszczona krew to są dotlenione organy i gruczoły, a dotlenione organy i gruczoły to jest ich efektywniejsza praca. No i oczywiście regeneracja. Chlorofil przyspiesza na przykład gojenie się ran. Działa kojąco na układ trawienny, ale też wspomaga leczenie różnych problemów chorób jelitowych. Chlorella sama w sobie bardzo fajnie też będzie oczyszczała język z białego nalotu, właśnie w przypadku, kiedy mamy przerost bakterii bądź przerost grzyba w naszym układzie pokarmowym. I bardzo często to się objawia białym nalotem na naszym języku. I w momencie, kiedy sobie zrobimy taki okład z chlorelli, to bardzo fajnie, naturalnie będziemy sobie czyścić ten język. Chlorella ma też właściwości dezodorujące, co oznacza, że będzie niwelowała brzydkie zapachy z ust czy brzydki zapach ciała. Właśnie dlatego między innymi, że będzie go oczyszczała. Chlorella jest przeciwbakteryjna, więc pięknie też radzi sobie z różnymi bakteriami i niweluje przerost bakterii w jelitach. Chlorella jest również bardzo dużym przeciwutleniaczem, a wpływ szkodliwych rodników no, w dzisiejszych czasach bardzo rośnie, ze względu na żywienie, ze względu na styl życia, pełen stresu chociażby. Tak jak powiedziałam też wcześniej, chlorofil usuwa metale ciężkie i on usuwa ołów, rtęć, kadm, aluminium. No i oczywiście też będzie nas pięknie chronił przed wpływem promieniowania radioaktywnego. Co ciekawe, w chlorelli też znajduje się takie białko, które nazywa się interferon i to białko wspomaga wydalanie uszkodzonych komórek, ale też pasożytów i różnorakich drobnoustrojów, które w naszym ciele się znajdują. No i też oczywiście likwiduje wolne rodniki. Chlorofil należy do fitosubstancji, które swoje znaczenie mają właśnie w detoksyfikacji organizmu, ale też ma znaczenie w chemoprewencji, czyli chlorofil ma zdolność do hamowania rozwoju komórek nowotworowych. Dlatego, że jest alkaliczny, jest po alkalicznej stronie chemii, a tam, gdzie jest alkalizacja, tam nie ma rozwoju komórek nowotworowych. I teraz, jakie zmiany możesz zobaczyć po wprowadzeniu zielonej żywności do swojego życia? Oczywiście po regularnym stosowaniu. Przede wszystkim poprawa odporności, poprawa trawienia, lepszy wygląd cery, lepsza kondycja włosów i paznokci, lepsza jakość snu, poprawia też ciśnienie krwi, no i oczywiście pięknie oczyszcza ciało. W wielu przypadkach, kiedy ludzie sobie robią takie dożywienie właśnie zieleniną i mocne oczyszczenie, można zaobserwować też o wiele poważniejsze zmiany, tak jak na przykład cofanie się różnego rodzaju chorób, wchłanianie się różnego rodzaju guzów. Bardzo częstym przypadkiem jest to, że osoby, które mają guzy na tarczycy, po prostu one się wchłaniają i żadne operacje i usuwanie tarczycy już nie są potrzebne. Niweluje się nadczynność, niedoczynność tarczycy czy zapalenie tarczycy Hashimoto, wątroba pięknie nam się oczyszcza, nerki, nadnercza, inne organy i gruczoły, przestrzeń w ogóle w naszym ciele się alkalizuje. Dzięki temu tam nie ma miejsca już na rozwój chorób. Dlatego właśnie odżywienie i oczyszczenie organizmu jest bardzo ważne.
I takim fajnym narzędziem, jak ja to mówię, będzie do tego właśnie chlorella czy sproszkowany sok z młodego jęczmienia. I właśnie dzięki temu, że my się tak dożywimy porządnie tymi składnikami odżywczymi, to nasze ciało będzie miało więcej tej siły na przeprowadzanie oczyszczania i różnych skomplikowanych procesów, które cały czas zachodzą w naszym ciele i których my tak naprawdę nie jesteśmy nawet świadomi. Pamiętaj o tym, że to, o czym ja mówię, o tej zieleninie, o której ja mówię, to jest sama czysta natura. To jest samo zdrowie, to jest sama czystość, to jest wysoka jakość. Dzięki temu masz gwarancję tego, że to będzie miało pozytywny wpływ na Twoje ciało. Zielenina w obecnym świecie jest dla nas kluczowa, dlatego że my mamy bardzo mocno zdegenerowane ciała i ludzie już w młodym wieku bardzo mocno chorują. Ja zresztą też byłam przypadkiem osoby, która chorowała już bardzo, no dość mocno i zmagała się dość mocnymi symptomami, które bardzo mocno uprzykrzały życie i wiem, że jeżeli dobrze oczyścimy i odżywimy swoje ciało, to te wszystkie symptomy mogą zniknąć, dlatego że one pojawiają się w naszym ciele, bo żyjemy niepoprawnie, żyjemy niegatunkowo, jemy jedzenie, które nie powinno w ogóle mieć miana jedzenia. Więc nasze ciało na przestrzeni lat po prostu zaczyna słabnąć, jest, jest obciążone kwasami, śluzem, patogenami chorobotwórczymi, no i potem zaczynamy chorować. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że zawsze możesz to odwrócić. Zwłaszcza jeżeli nabyłeś jakąś chorobę za życia, to za życie możesz ją zniwelować, możesz sprawić, że ona się cofnie, ale musisz do tego odpowiednio podejść. I pierwszym krokiem właśnie jest wprowadzenie takiej zieleniny dobrej jakości, bardzo mocno odżywczej, wspaniale oczyszczającej i to już będzie pierwszy element, który bardzo mocno Tobie pomoże powrócić do zdrowia. Zatem jeżeli chciałbyś skorzystać z takiej zielonej żywności funkcjonalnej, to napisz do mnie, a ja Ci powiem, gdzie możesz taką zieleninę zdobyć. To tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedziałeś z tego materiału. Tymczasem życzę Ci wspaniałego dnia i widzimy się w następnym materiale. Pa!